Każdej osobie, która świadomie manifestuje w swoim życiu, zależy na tym, żeby efekty w trzy D pojawiały się w sposób jak najszybszy i jak najprzyjemniejszy. I dzisiaj porozmawiamy sobie o czynnikach, które sprawiają, że nie przychodzi Ci to szybko, łatwo i przyjemnie. Porozmawiamy sobie o tym, na co tracisz czas i energię tak naprawdę. Jeżeli jeszcze się nie znamy, to cześć, dzień dobry, ja nazywam się Maya Wieczorek, a na tym kanale rozmawiamy o świadomej manifestacji i o tym, jak ją sobie maksymalnie ułatwić i uprzyjemnić. Jeżeli poszukujesz narzędzi, które ułatwią Ci proces zmiany przekonań i manifestacji życia Twoich marzeń, to zapraszam Cię do użycia moich autorskich narzędzi. Link zostawiam Ci do wszystkiego w opisie, również zostawiam Ci link do mentoringu jeden na jeden ze mną. Jeżeli chcesz, abym pomogła Ci stworzyć spersonalizowany, idealny pod Ciebie plan działania. Pierwszą rzeczą, na którą ja sama się czasami przyłapuję, że tracę czas, jest kontrola. Kontrolowanie każdego szczegółu Twojego życia. No bo skoro to wszystko się dzieje na podstawie moich własnych przekonań, tak, no to mam wpływ na to, co się zadzieje tu, co się zadzieje tu, co się zadzieje tu, w jaki sposób. No i okej, fajnie, ale po co poświęcać na to swoją energię? <laughs> Dosłownie. Nie trać czasu na analizę każdego pojedynczego szczegółu Twojego życia, jak się co ma wydarzyć. Zamiast tego poświęcaj czas na budowanie Twojego self-konceptu. Dlaczego? Dlatego, bo jeżeli Twój self-concept jest wysoki, zadbany, dbasz o niego regularnie, wiesz, jak o niego dbać, to ta potrzeba kontroli wszystkiego zacznie znikać i zaczniesz doświadczać rzeczy bardzo często totalnie nowych dla ciebie, o których wcześniej nawet nie mogłaś sobie, nawet nie śniłaś o takich. Jeżeli budujesz w sobie poczucie, że zasługujesz na jak najlepsze i budujesz wewnętrzną narrację, która sprowadza się do tego, że ty zawsze dostajesz najlepszy możliwy outcome, że ty zasługujesz na najlepsze możliwe traktowanie i sytuację, że wokół ciebie jest obficie, w pozytywnym tego słowa znaczeniu, że żyjesz sobie jak bogini. Najpierw ustanawiasz to wszystko tutaj, w momencie kiedy robisz to tutaj, to trzy D za tym podąża. Zamiast stricte analizować każdy możliwy szczegół, podnoś swój self-concept, bo to pozwoli Ci na odpuszczenie kontroli i otworzenie się na cuda. Jeżeli czujesz, że self-concept to jest coś, do czego chciałabyś przysiąść na poważnie, chcesz, żeby twój self-concept zaczął robić level up jak nigdy dotąd, to ja serdecznie zapraszam Cię do mojego kursu Boski Self-Concept, gdzie w trzydzieści dni przejdziesz totalną, totalną transformację. Link do kursu zostawiam Ci w opisie. Jeżeli jeszcze nie dbasz o swój self-concept, nie jest to Twoją codzienną rutyną tak naprawdę, To w momencie, kiedy to się stanie twoją rutyną, zrobi ci się o wiele lżej, życie stanie się o wiele lżejsze, tobie w głowie zrobi się o wiele lżej i przyjemniej. I również w twoim trzy D będą się manifestowały cudowne sytuacje, cudowne osoby, cudowne okoliczności, bez potrzeby kontroli nad nimi, po prostu. Drugą rzeczą jest oglądanie pięćdziesięciu filmików na YouTubie dziennie odnośnie tego, jak manifestować świadomie, zamiast wykorzystywać wiedzę, którą już masz. Bardzo wiele osób narzeka na to, że efekty w trzy D pojawiają się bardzo wolno albo w ogóle się nie pojawiają, przy czym oni nie poświęcają tak naprawdę w ogóle czasu na to, żeby zmieniać swoje podświadome przekonania faktycznie. Nie poświęcają czasu na wykorzystywanie tych pomocniczych technik, które poznają, tylko oglądają ciągle nowe i nowe filmiki. I okej, oglądanie filmików pomaga Ci poznać te techniki, tak? Naprowadza Cię na wiele różnych rzeczy i oglądanie filmików jest super formą rozrywki też, jakby nie patrzeć. Natomiast samo oglądanie filmików nie manifestuje. Jeżeli zależy Ci na szybkich i przyjemnych efektach, to zamiast oglądać dziesiąty filmik z rzędu, wyłącz ten telefon, wyłącz ten laptop i zacznij praktykować. Czy powtarzasz regularnie, codziennie swoje świadome afirmacje? Czy korzystasz z medytacji prowadzonych, które pomagają Ci przeprogramować podświadomość? Czy robisz to codziennie? Czy może raz na miesiąc, jak Ci się przypomni? Nie dziw się, że efekty przychodzą bardzo powoli, jeżeli Ty nie poświęcasz czasu na to, żeby zmienić swoje przekonania. To jest Twoja pora, Twój moment na to, żeby zacząć korzystać z bardzo konkretnych narzędzi, żeby zacząć podejmować bardzo konkretne działania w kierunku zmiany tutaj Twojego wnętrza. Zamiast marnować czas tak naprawdę na to, żeby oglądać sto różnych filmików. Mam nadzieję, że ten filmik uświadomił Cię w paru rzeczach, że teraz wiesz, co masz robić. Ja Ci dziękuję bardzo za oglądanie, zapraszam Cię do innych moich materiałów odnośnie świadomej manifestacji i słyszymy się w kolejnym.